Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj jedziemy z kolejnym odcinkiem Druga Strona Medalu, a w nim porozmawiamy sobie razem z Dawidem, wam znanym jako Farmerem, o tym, jak Robert Lambert znalazł się w drugiej lidze żużlowej w drużynie Wolf Wittstock. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Halo, halo, willkommen, willkommen, jak się słyszymy, Dawid?
Ja, ich Natur, jawohl, gut.
<laughs> No to super. No słuchaj, no nie wiem, no na pewno wiesz, no gruchnęła wiadomość, że mistrza Europy tegorocznego, znakomitego zawodnika najlepszej ligi świata, Rowu Rybnik, Roberta Lamberta, zobaczymy, uwaga, pam para pam, w drużynie Wolf Wittstock. I teraz mam do ciebie takie pytanie i, i zarazem, kurczę, zagadkę tak naprawdę.
Słucham.
Czy to miał być żart? Czy, czy to zagranie marketingowe? Czy poważnie nagle Franek Mauer zbiera Dream Team?
Ja myślę po prostu, że Frank Mauer ma dużo pieniędzy, on cały safe ma w tym klubie i ja myślę, że to nie może być żart, bo Frank Mauer dysponuje fajną gotówką i po prostu na początku myślałem, że to jest żart, ale jak ja zapytałem się kolegi z PoBandzie, to powiedział, że to jest po prostu prawdziwy fakt, bo w sensie można kontraktować gościa do dwudziestu trzech lat, o ile się nie mylę. I chyba ma, chyba Lambert w wieku ma chyba dwadzieścia dwa lata.
Zgadza się. Mhm, zgadza się, ale, ale czy to nie jest jakiś wielki szok? No bo z drugiej strony mamy półmetek, tak? W drugiej lidze.
Tak.
Yy, no i dla mnie to albo to jest tylko ruch typowo marketingowy, bo, bo innego nie widzę, tylko z drugiej strony, czy tam na ten stadion przyjdzie więcej tych Niemców, bo, bo, bo mają mistrza Europy?
Tak, tak. Ja w sensie myślę, że po prostu Niemcy zjadą z wszystkich tych ośrodków w Niemczech. Po prostu e, Liga Polska to jest dla nich atrakcja.
Mhm.
Mogą zjechać z Landshut, czyli daleko od Wittstocku, mogą zjechać z innych ośrodków pod Berlinem, w Wolfsheim, o ile się nie mylę, coś tam było Wolfsheim, Falubaz.
Mhm, mhm. Mhm.
W sensie myślę, że to jest atrakcja dla kibiców, może więcej kibiców przybyć i może być więcej po prostu kasy dla klubu, nie? I dobra, i dobra reklama też dla klubu.
No. No to rozumiem, ale z drugiej strony trochę się dziwię Lambertowi, powiem ci, że idzie do drugiej ligi, wie jakie są tory, wie jak tam różnie bywa, no że się trochę nie obawia, nie? Czy myślisz, że zadziałał tylko syndrom hajsu, że tak się wyrażę?
Ja myślę po prostu, że jak Robert chciałby jeździć, bo już niestety P G G Rybnik niestety już nie dojdzie w playoffach, niestety spada z ligi, to bardzo martwi kibiców z Rybnika, ale Roberta to bardzo rozwesela, ma więcej jazdy i ja myślę, że to jest główny czynnik, główny czynnik, że wpłynął po prostu na to, że podpisał kontrakt w Wittstocku.
Mhm. W sumie tu masz rację.
Tak myślę.
Mhm. Nie, no tu masz rację.
Ale w sensie realia drugiej ligi, ale realia drugiej ligi to jest tak, że masz tory takie nie za fajne, bo już wiele razy, wiele razy byłem.
Mhm. No właśnie. I wiesz, je, i, i chodzi mi też o to, że jeździsz z zawodnikami, no umówmy się, tak, no nie najwyższej klasy, popełniającym często błędy. Widzimy po, wiesz, e, po młodzieży, że różnie te, te biegi wyglądają i się troszeczkę narażasz, no jesteś mistrzem Europy, a tu nagle, wiesz, druga liga, nie?
Tak, tak, w sensie zawodnicy są tutaj nabierają doświadczenia, między innymi Markus Birka ma tutaj nabiera doświadczenia.
Nieobliczalni, opowiedziałbym w ten sposób, nie?
Tak, nieobliczalnie, tak, w sensie wszyscy są nieobliczalni. Markus ostro jeździ, może czasami kogoś zahaczyć, w sensie po prostu za ostrą jazdę ma.
Mhm. Mhm. <laughs> No, no. Tak.
Ma Majcher ma za ostrą jazdę, prawie każdy zawodnik z drugiej ligi ma za ostrą jazdę i to jest trochę ryzyko, ale jeśli on jest bardzo doświadczony i po drugie zna to trochę też w Poznaniu tą nawierzchnię, to fajna, to fajna taka inicjatywa ze strony pana Franka Mauera i po prostu
Mhm. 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 No ja powiem ci szczerze, jak, jak mi wczoraj pisali na live'ie, to ja myślałem, że sobie wkręcają mnie po prostu. Ja nie byłem w stanie w to uwierzyć, nie? A tutaj naprawdę ty doczytuję się, mówię, nie no, muszę z tobą chwilę pogadać na ten temat, bo my tak no czasami z przymrużeniem oka na ten Wisztok patrzymy i tego Franka Mauera, no bo wiemy, jak na przykład te pierwsze kolejki wyglądały, jeżeli chodzi o reżim sanitarny i tak dalej. On to troszeczkę podchodzi na dużym luzie do tego startu w tej naszej lidze.
tak,
No ale kurczę, a tu nagle wyskakuje z Robertem Lambertem i jeszcze oprócz Roberta Lamberta, nie wiem czy wiesz, z Bydgoszczy sobie drugiego za, em, wzięli od nas em, Grombauera, a on w tej drugiej lidze w zeszłym roku tam sobie jakoś, jakoś radził, także czy ty myśli...
tak,
Mhm. Czy ty myślisz, że Wilki są w stanie jeszcze, że tak powiem, na koniec mm, nie zamykać, nie być czerwoną latarnią, tylko przeskoczyć kogoś?
tak. Ja uważam w sensie moim takim typem na ostatnią drużynę Polski i tu mogę się zaskoczyć, ale może być P S G w Polsce.
Mhm. O.
Dlaczego?
No.
Bo, dlaczego? W sensie nie mogę powiedzieć tego tutaj na wizji, w sensie problemu musi się domyśleć, chodzi o money, ale na razie w sensie tak słyszałem, w sensie już tam w klubie nie jestem od chyba marca, paź- kwietnia i po prostu w sensie uważam, że Rawicz też może sporo namieszać z tym Bartkiem Smektałą, Schlotterbachem, Dejem.
Mhm, mhm. No rozumiem. Mhm. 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 No teraz tylko, no już nie, nie chcę też odbiegać od in-, do innych tematów, no ale dzisiaj oni wiadomo, że oni nie chcą awansować, dlatego pojechali do Rzeszowa, no widziałeś w jakim składzie i stracili bonus i wszystko, także ja podejrzewam, że oni będą na zasadzie im bliżej y, e, czubu tabeli, tym będą puszczali tych zawodników, co będą przegrywać i te punkty gdzieś chcą skończyć pewnie, może i na drugim miejscu, ale ważne, żeby nie awansowali.
Tak, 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 tak. Tak, tak.
Ale wracając jeszcze do tych niemieckich e, wilków, no bo to było już tak naprawdę ten cały projekt, to całe, że wystartują w lidze, już było ciekawe na swój sposób. I jakby nie patrzeć, to jest też otwarcie rynku nie, niemieckich sponsorów też na polskie kluby, no bo, bo czemu nie mieliby, wiesz, nagle się pojawić, nie?
Tak. No w sensie powiem ci tak, na razie z tego co słyszałem, to Wittstock sponsoruje w stu procentach pan Mauer.
Mhm.
I on jest taką alfą i omegą, w sensie po prostu on się wszystkim zajmuje, marketingiem i tak dalej, ale on to dobrze ogarnia, w sensie widać, widać ludzi na stadionach, on to bardzo dobrze robi, dobrze zarządza klubem, w sensie trochę, w sensie trochę dziwnie, że ma syna jako kapitana, ale po prostu jeżeli dobrze ogarnia tą drużynę od lat, bo on jeździ tam od lat, z tego słyszałem Steven, no to jeżeli Steven może zostać kapitanem, trochę tak w sensie kontrowersyjnie, ale bym dał na, na kapitana takiego bardziej doświadczonego zawodnika, jest taki syn pana właściciela, nie?
Mhm. Z głową to robi. Mhm. Mhm, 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 mhm. Mhm.
Ale, ale Franek, ale Franek na swoim torze może, kurde, potańczyć czacze przy whisky dobrym i po prostu z Opolem, Opolem mogą wygrać, w sensie już tam Lambert ma pojazd w tym meczu, z tego co słyszałem.
Mhm. Mhm. No tak. Wiem, o co chodzi. Tak, tak, już też słyszałem, że Lambert ma pojechać i mimo wszystko ja jestem bardzo zaskoczony tym. E, Tak jak powiedziałeś, bo ja tego nie brałem pod uwagę, że Rybnik nie jedzie w playoffach i podejrzewam, no oczywiście finanse to też musiało się zgadzać. Ale z drugiej strony to jest dla niego, dla Lamberta też taka próba jakby, wiesz, spróbowania innych ustawień, sprzętu i tak dalej. No wiadomo, że też nie będzie brał tych najlepszych, e, tego najlepszego silnika, czy tam dwóch, jakie ma, bo on jest w stanie na tych ciut słabszych również wygrywać. Tylko jeszcze mnie zastanawia jedno. Um, no ten długi tor jak mu przypasuje, bo no wiesz, on Anglik, wychowany na krótkich e, torach, szybkich, a tutaj nagle no taki long track, nie?
Tak. Tak, angielskie tory się różnią bardziej przyczepnością i, i krótkim torem, ale jeżeli...
Dokładnie, dokładnie.
Tak, tak, w sensie po prostu zauważyłem ścieżkę, taką jedną ścieżkę na tym torze bardzo szerokim na prostych i na łukach, że ścieżka na prostych nie jest po bandzie z dechami, tylko po prostu środkiem.
Mhm. Mhm.
Tam się nie można napędzić na tych bandach drewnianych, tylko po prostu środkiem wejść idealnie w krawężnik w łuk i wtedy gdzieś do połowy krawężnika wyjechać i znowu potem na drugiej prostej trochę lekko banda i potem znowu krawężniczek, nie?
Dokładnie. Przy samych tak, tak. Mhm. Mhm.
W sensie taki tor do nauki, taki niezbyt. Ja bym po prostu, jakbym był prezesem, to bym go po prostu skrócił, skrócił, bo jest bardzo za dużo.
A, mhm. Ale wydaje mi się, że tak, ale wydaje mi się, że jest bezpieczny, bo jest strasznie szeroki nawet na prostych, szerokie łuki, to, także mogą się poprzepychać na łokciach i jeszcze do tych balotów przysłowiowych mają parę metrów, że od razu nie lądują w płocie.
Tak.
No nic, no to, to, to dobrze, no tak sobie po, pogadaliśmy chwilę, bo właśnie chciałem zaczepić, jak ty upatrujesz. No nie wyobrażam sobie, podsumowując, że na przykład Lambert, kurczę, Frank wyciąga jakiś, rozbija banki i na przyszły rok widzimy Lamberta na stałe w drugiej lidze w drużynie Wolvisto. Wisztok, to się nie, to się nie, nie.
Nie, nie ma szans. Nie ma szans, ale głównym wątkiem myślę, że, że po to poszedł do Wittstocku, bo mieszka teraz w Poznaniu obecnie Lambert.
Na to... Mhm, mhm, mhm.
I myślę, że to jest główny czynnik, dla, dla który wpłynął w sensie dojazd do Wittstocku, to nie ma chyba z Poznania do Wittstocku ma chyba trzysta kilometrów. On gdzieś chyba mieszka, kiedyś go spotkałem na Starym Rynku, ale nie powiem gdzie, musicie się domyśleć, nie musicie się domyśleć, ale no w sensie, w sensie powiem tak, w sensie dla niego to nie jest ułatwienie, ale zobaczymy, jak się popisze.
Aha. Mhm. Mhm.
Ja mam nadzieję, że komplety będzie walił.
Nie, no to kurczę ci powiem, że, że ja też tak no myślę, no jeżeli, no ewidentnie, jeżeli, no w tym pierwszym meczu czy komplet, to nie wiem, bo ten tor, mimo wszystko, nie? Chociaż to jest na tyle już widać stary wyga, doświadczony, no w końcu mistrz Europy, no musi sobie poradzić, to nie ma, że, że wiesz, że, że nie.
Hmm? Tak. Tak.
No, no także mówię, no życzymy mu powodzenia, byleby się tam nie porozbijał, bo to co mówię, no zawodnicy są nieobliczalni w drugiej lidze, z całym szacunkiem i pewnie, wiesz, i potrafi dużo jeździć, ale są też, kurcze, widzimy nieraz, no dziwne sytuacje na torze w tej drugiej lidze. Ale miejmy nadzieję, że, że zobaczymy go i to już podejrzewam teraz w ten weekend, jeżeli oczywiście pojadą, no bo Motowizja chyba pojedzie tam, prawda? Bo Motowizja wszystkie te mecze.
Zawsze moto, zawsze Motowizja jeździ, jeżeli w Niemczech nie będą duże restrykcje związane tak jak na Łotwie, że teraz chyba Kanal Plus nie może jeździć, no to mam nadzieję, że wszystkie mecze.
Mhm.
Na razie to jest jedyna telewizja, która transmituje wszystkie mecze z M-Sportem.
Mhm. Tak.
Tak. To się M-Sport, tak, to jest jedyna telewizja, w sensie mają dobre problemy tam techniczne, ale w sensie mam nadzieję, że w końcu to pokonają, ale chociaż transmitują.
Dokładnie. No to... Mhm. Mhm. No to ja podsumowując, kończąc, życzę, życzę jeszcze raz Robertowi najlepszego ścigania, smacznego wrusta, jak to mówią, czyli tej niemieckiej kiełbasy, e, piwa niemieckiego, niech się napije, sezon już mu się kończy, tak jak powiedziałeś w Rybniku, także
To jeszcze, jeszcze wódki niemieckie.
tak, dokładnie, także na spokojnie niech ten sezon się dokończy, ale ja ci powiem tak między nami tutaj wszystkimi żużlową rodziną, fajnie, że czasami taka bomba wyskakuje z kapelusza, nikt się tego nie spodziewał. Ja sobie nie przypominam w historii, żeby, no już w ogóle, no naprawdę topowy zawodnik ekstraligowy.
No w sensie w drugiej lidze, w drugiej lidze był tylko Hancock i był tylko świętej pamięci Tomek Jędrzej. Takiego to.
Tak, tak, ale od początku, a nie tu nagle, wiesz, taki łup, nie wiesz o co chodzi, że tu nagle pół sezonu już nie ma o co walczyć, a tu nagle Lambert mówi, a nie, no sobie pojeżdżę, no i świetnie.
Tak, tak, tak.
Dlatego podsumowując jeszcze raz mówię, życzę mu powodzenia z tego miejsca, Frankowi więcej inwestycji, kto wie jaki Dream Team złoży nam za rok, tego nie wiesz.
Także, moi kochani, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do... O, poczekaj, zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. Mnie tutaj Dawid nie rozśmieszaj, także jeszcze raz Dawid, wielkie dzięki, że mogłeś to skomentować razem ze mną i to prosto z pociągu, jakby nie patrzeć, także prosto po pracy.
Tak. Tak.
Przyłapałem go, także dzięki wielkie. Także mam nadzieję, że będziemy dalej w kontakcie, nie Dawid?
Dzięki. Tak, tak, tak.
To trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!
Na razie.